Witajcie! Część z Was jest już w siódmej albo w ósmej klasie. Dlatego postanowiłem zrobić poradnik dla nieco młodszej widowni. W tym poradniku dowiesz się, jaką szkołę średnią wybrać. Przypomnimy sobie rodzaje, wymagania i na co zwrócić uwagę przy wyborze. No dobra, zaczynajmy.
Ten film postanowiłem zrobić z tego powodu, iż uważam, że wybór szkoły średniej jest równie ważny co wybór studiów, a może nawet ważniejszy, bo przez te kilka lat jest to obowiązek szkolny. No i trzeba jak najlepiej ten czas wykorzystać, tym bardziej, że studia nie zawsze są konieczne, aby dobrze zarabiać.
Huh?
Jednak o tym za chwilę. A na początek przejdźmy do podziału rodzajów szkół średnich. Zaznaczam, że poradnik będzie się skupiał na szkołach publicznych, bo tak, wiem, jest nauczanie domowe, jest też szkoła prywatna, ale nie będziemy się na nich skupiać. Więc tak, mamy oczywiście liceum, które dzieli się na liceum profilowane oraz liceum ogólnokształcące. No i mamy też oczywiście technika, szkoły branżowe pierwszego i drugiego stopnia, czyli tak zwane zawodówki, oraz szkoły artystyczne, tak zwane plastyki czy szkoły muzyczne. Znamy już podział szkół. Teraz warto by wiedzieć, dla kogo jest dany typ szkoły.
Know what I'm saying?
No i tutaj postanowiłem narysować jakby taką oś, która pokazuje jakby poziom zdecydowania przy wyborze ścieżki zawodowej. O co z tym chodzi, to zaraz mniej więcej zobaczycie. Więc tak, mamy oczywiście liceum o profilu ogólnym i moim zdaniem liceum o profilu ogólnym jest to szkoła bardziej skierowana dla osób, które jeszcze do końca nie wiedzą, z jakich przedmiotów są dobre, nie mają jeszcze jakichś ściśle określonych zainteresowań, co mogłyby im dać jakieś kwalifikacje zawodowe czy coś takiego. No jest to taki moim zdaniem sposób na odpowiedzenie sobie pytania, kim się chce zostać w przyszłości. No ma się po prostu wtedy więcej czasu na zastanowienie się nad takimi rzeczami. No i mamy oczywiście liceum już z danym profilem. Tutaj już by wypadało nieco bardziej wiedzieć, co by się chciało robić. I ogólnie w liceach profilowanych mamy przede wszystkim określone przedmioty, które są rozszerzane. Na przykład matfiz to wiadomo, matematyka rozszerzona i fizyka. Po prostu z tych przedmiotów w teorii powinniście mieć więcej godzin, powinni was bardziej z tych, no niestety, przedmiotów cisnąć, no ale sami to wybraliście. I jest to już dobre dla osób, które wiedzą, że są dobre z tych przedmiotów, ale jeszcze do końca nie wiedzą, jaki kierunek studiów wybrać.
No i mamy oczywiście też szkoły artystyczne, które wcześniej wymieniłem. To jest coś pomiędzy technikum a liceum. Tam bardziej <clears throat> skupiasz się na doskonaleniu swoich umiejętności artystycznych, jednak też matury są normalne przedmioty ogólnokształcące. Jest to po prostu taki jakby liceum połączone z elementami artystycznymi. No i mamy też technikum. No technikum to już uważam, że bardziej powinno się już być zdecydowanym, co się chce robić w przyszłości. No bo to tak trochę bez sensu nagle idąc do branży, załóżmy elektrycznej, nagle iść na hotelarstwo. No tak, no niby można, ale jaki jest sens tego? Więc w technikum ma się też przedmioty zawodowe, oprócz tych ogólnokształcących. No i chcąc iść na maturę, do technikum trzeba się liczyć z tym, że po prostu tych przedmiotów jest bardzo dużo. No i nie jest łatwo, od razu mówię, bo trzeba zdać i egzaminy zawodowe oraz te maturalne. Z tym, że w technikum, no nie trzeba zdawać matury, no podobnie zresztą jak w liceum, tylko jaki jest sens wtedy chodzić do liceum? Nie wiem, więc tak to właśnie wygląda. No i mamy oczywiście szkołę branżową pierwszego stopnia, gdzie po prostu, no już tam moim zdaniem, no już tym bardziej się zazwyczaj ludzie wiedzą, co oni chcą robić w przyszłości. Więc po prostu wybierając szkołę branżową, bardziej liczycie się już konkretnie z tym, że kończycie szkołę, no i idziecie po prostu w zawód. Opcjonalnie możecie jeszcze pójść do szkoły branżowej drugiego stopnia, tam podnieść swoje kwalifikacje oraz nawet móc zrobić maturę. Z tym, że no, tak jak już mówiłem, wybierając szkołę branżową drugiego stopnia, trzeba przede wszystkim myśleć o wyborze szkoły pierwszego stopnia, nie? No i dobra. Mniej więcej wiemy, jaki typ szkoły wybrać. Teraz czym należałoby się kierować przy wyborze szkoły? Wiemy, że na przykład chcemy iść do liceum. No i jakie czynniki warto by było wziąć pod uwagę? No przede wszystkim opinię o szkole, co nas interesuje, czyli wypadałoby się zorientować, czy jest tam w miarę w porządku, czy nie ma tam jakiejś patologii takiej strasznej. No i czy ogólnie nauczyciele potrafią przygotować do matury, czyli też warto by było zobaczyć na zdawalność matur, ewentualnie jeśli jest taka możliwość, dopytać się też o średni wynik z matury, żeby mieć jeszcze większe pojęcie. Z tym, że no niestety z jakiegoś powodu szkoły rzadko się tym chwalą. Nie wiem, ja przynajmniej nie widziałem na stronie swojej byłej szkoły wyników średnich z matur, tylko jedynie zdawalność. Zdawalność może być 100%, a średni wynik załóżmy 30-50, co już takie mega imponujące nie jest. No ale ważne, że zdane, nie? No i oprócz tego, że opinia może nam jakby wskazać, Czy ta szkoła będzie dla nas, wypadałoby też się dowiedzieć z lokalizacją, czy będziemy w stanie się wyrobić. No, osobiście uważam, że jeśli twoja szkoła jest w twoim mieście, ale jest daleko, jest jedną z tych renomowanych, że czujesz, że po prostu oferta edukacyjna będzie idealna dla ciebie, to lepiej tam jechać, no ale wiadomo, różnie z tym bywa. Jeśli długo się jedzie, to wiadomo, że wybierzesz tą najbliższą, najbardziej odpowiadającą ci szkołę. A, wspominałem jeszcze o tym, że jeśli wybierze się dobrą szkołę branżową, no to można też zarabiać bez studiów. No niestety z jakiegoś powodu o zawodówkach mówi się dosyć negatywnie, zapominając, że do zawodówki chodzą też zdolni uczniowie, więc to po prostu jeśli jesteś zdolny, to faktycznie pracujesz, nie? No to popracujesz jakiś czas na praktykach, potem może już normalnej pracy, a potem uzbierasz na swój własny biznes, no bo w końcu będziesz miał doświadczenie, nie? I też niewykluczone, że będziesz dobrze zarabiać. No może nie będziesz zarabiał tyle, co jakiś superkonstruktor, ale myślę, że na brak pieniędzy na twoje potrzeby nie będziesz narzekał. Tak, no i co, drodzy widzowie? Co jeszcze mogę powiedzieć odnośnie wyboru szkół? Nie jest to łatwa sprawa, jednak myślę, że jeśli dobrze wybierzecie, to nie będziecie gadać w stylu:
Że o, szkoła nic nie uczy, że o, po co się uczyć, szkoła głupia.
no kurde, rozumiem jeszcze taki ból w podstawówce, ale w szkole średniej, którą sami wybieracie, do której jakby sami się przygotowaliście, słuchajcie, no po prostu napiszcie te egzaminy ósmoklasisty w miarę dobrze.
Huh? Huh?
Jeśli macie jeszcze możliwość, to postarajcie się, nie wiem, bo to też zapomniałem powiedzieć, że pewne szkoły średnie na dany profil biorą też pod uwagę oceny. Tak, w ósmej klasie oceny mają sens, bo dzięki nim po prostu dostajesz się do wymarzonej szkoły średniej, nie? Czyli załóżmy, no, na takiego matfiza, to patrzą przede wszystkim na oceny z tych przedmiotów przyrodniczych oraz na matematykę, no też na wyniki warto by było odpowiednio szkołę średnią wybrać, żeby później nie żałować zmarnowanego czasu. Oczywiście też pewnie jak wybierzecie daną szkołę, to możecie mieć inne oczekiwania, aczkolwiek no ja przynajmniej czuję, że coś tam mimo wszystko w tej szkole średniej, co chodziłem, czyli do mojego technikum, no jednak coś umiem, nie? Nie czuję, że zmarnowałem ten czas, było nawet fajnie. I mam nadzieję, że też będziecie myśleć podobnie, także drodzy widzowie, postarajcie się, niedługo macie te egzaminy, tam już niedługo kończy się już ta wasza podstawówka, no pewnie część z was za rok dopiero będzie pisać ten egzamin ósmoklasisty, więc najlepiej teraz już skupcie się na tym, czym się w ogóle interesujecie, co byście chcieli robić w życiu, bo to jest jedna z waszych takich naprawdę życiowych decyzji. To jest właśnie potwierdzenie tego, czy jesteście rzeczywiście dorośli, a nie.
Jaranie szlugów czy picie, no ale.
Ale dobra, także drodzy widzowie, trzymajcie się, mam nadzieję, że komuś pomogłem, że chociaż częściowo będzie miał łatwiej, czy miała. No, trzymajcie się, cześć.